W każdej kulturze, w każdym zakątku świata można znaleźć historię miłosną. W Europie mamy Romeo i Julię, w Indiach jest historia miłosna związana z Taj Mahal. Ale jak to z miłością bywa, występuje tutaj także tragizm i szaleństwo. Witajcie w Agrze, Taj Mahal. Cała historia Taj Mahal związana jest z miłością. Z miłością, ale także, jak to w miłości bywa, z szaleństwem i tęsknotą. Przede wszystkim musimy sobie uświadomić fakt, jak wielkie musiało być to uczucie, aby wybudować dla swojej ukochanej jeden z najpiękniejszych budynków świata. Taj Mahal w 1983 roku zostało wpisane na listę UNESCO, a w 2007 roku zaliczone do 7 cudów świata. I Taj Mahal był pierwszym takim budynkiem, który został wpisany na tę listę. Także zapraszam do Taj Mahal.
यारा सिली सिली बिरहा की रात का जलना, यारा सिली सिली ढोला सिली सिली।
Władca z dynastii Mogołów Shah Jahan postanowił wybudować dla swojej ukochanej Mumtaz Mahal oto ten piękny budynek, wpisany na listę UNESCO i zaliczony do 7 cudów świata. Ale czym właściwie była dynastia Mogołów? Jak cała ta historia się zaczęła? Otóż dynastia Wielkich Mogołów panowała na tym terenie od XVI do XIX wieku. Był to teren od Afganistanu, Pakistan, po północne Indie. I charakterystyczne dla tej dynastii było to, że budowali takie monumentalne budynki, które możemy podziwiać w tej części świata. Także turecko-mogolskie pochodzenie i wyznawana religia tej dynastii, islam, pozwalają nam podziwiać architekturę taką, jaką tutaj mamy. Ale przejdźmy teraz do rzeczy. Shah Jahan już w młodych latach był szaleńczo zakochany w Mumtaz Mahal, jednak jego ojciec wybrał już dla niego partnerkę i uczucie to było niespełnione. Jednak jako władca, po objęciu tronu, według prawa islamu mógł posiadać 4 żony i niezliczoną rzeszę haremu. I tak też książę zrobił. Ożenił się z Mumtaz Mahal. Właściwie to on nadał jej to imię. Mumtaz Mahal to znaczy wybranka dworu. I wtedy zaczęła się ta miłość. Były dzieci, było wspólne życie, było wspólne spędzanie czasu w tych ogrodach.
Ale przy narodzinach 14. dziecka Mumtaz Mahal zmarła i gdy umierała, powiedziała do władcy: proszę cię, nie żeń się więcej, wybuduj dla mnie piękny monument, ślad, że byłam tutaj na ziemi. Książę osiwiał, z tęsknoty wybudował oto ten budynek. Mumtaz Mahal zmarła, więc władca chciał spełnić jej ostatnią prośbę. Chciał wybudować dla niej oto taki piękny monument, w którym żona ma być pochowana. Więc zaczęła się budowa, która trwała ponad 20 lat, a zaangażowanych w nią było ponad 25 tysięcy robotników. Także architekci z Europy tworzyli to dzieło. Teraz przejdźmy do drugiej strony medalu. Władca chciał, aby nigdy więcej nie powstał budynek taki jak ten. Więc co postanowił zrobić? Kazał wydłubać oczy architektom i pracownikom, robotnikom tworzącym to dzieło, aby nigdy więcej w przyszłości, gdziekolwiek na świecie, nie powstało dzieło tak piękne jak Taj Mahal. Spójrzmy jeszcze raz na ten budynek i zwróćmy uwagę na symetrię. Znajdują się tam cztery minarety. Jak widzimy, są one lekko odchylone na zewnątrz. Dlaczego tak jest? Otóż władca przewidział różne sytuacje. Może wystąpić trzęsienie ziemi, minarety mogą się zawalić i wszystko może zniszczyć właśnie tę konstrukcję. Także z dwóch stron znajdują się dwa takie same budynki. W jednym znajduje się meczet, w drugim znajduje się rezydencja dla gości. Jest to może dla Was niewidoczne. Tam jest meczet. Can you show the meczet? The mosque? And there is residence house. Dla gości. Tam jest pomieszczenie dla gości, w którym goście przyjeżdżający odwiedzić właśnie grób mogą się zatrzymać. Can you show the garden and the area? It's really big, jest bardzo duży obiekt. Znajduje się tutaj ogród, tam jest główna brama wejściowa
So the fountains work automatically with the water pressure.
i pełno ludzi.
Yes.
Budynek ten w swojej przeszłości także zaczął podupadać, zaczął niszczeć. Co się działo? Brytyjczycy chcieli rozebrać ten budynek i przewieźć go do Anglii, czyli chcieli go usunąć z tego oryginalnego miejsca i przewieźć do Anglii, aby on był w Anglii. Dalej także budynek zaczął czernieć, jest on wykonany z białego marmuru, ale zaczął ten marmur ciemnieć. Dlaczego? Ponieważ jest tutaj w Indiach bardzo duże zanieczyszczenie powietrza i to powoduje właśnie czernienie budynku. Dlaczego jest nadal biały? Otóż ludzie stosują naturalną tutaj kurację z glinianych maseczek, które kobiety tutaj w Indiach stosują na własną twarzy. Także jest ona nakładana na noc na Taj Mahal i w dzień jest zdrapywana. Co jeszcze mogę powiedzieć?
Ludzie teraz starają dbać tutaj o ekosystem, o tą okolicę, aby tutaj było czysto. Jest to miejsce odwiedzone nie tylko przez zwykłych turystów, ale także przez najważniejsze głowy państwa. W 2015 roku miał tutaj przyjechać Barack Obama, dlatego usunięto ponad 2 tony śmieci z rzeki, która znajduje się tuż za Taj Mahal. Oh, this is my Indian friend, my cameraman.
My face.
Please introduce yourself.
Come this side. Come this side. Hello, my name is Apurv, and I'm from Varanasi, India.
And what are we doing here?
Oh, this time we are currently just beside the Taj in Agra.
Go there. And we are enjoying the sunset.
Where to go? Yes, we are. Okay, when you know it, then why are you asking me? You come up.
Hey Gopinath, Hey Gopinath, Hey Gopinath, Hey Gopinath.